Cześć wam, dzisiaj jam jest Wizzu, Wizualnie witam was w grze, która nazywa się Horizon Chase Turbo, w serii, która nazywa się Epic Overview. Jest to seria, w której zajmujemy się grami dawanymi nam za darmo przez Epic w Epic Games Store i w tym tygodniu są to trzy tytuły: Kangurek Chaos, którego mieliście już odcinek, zapraszam mocno i serdecznie, Against All Odds, z którego również odcinek był wczoraj lub przedwczoraj, również zapraszam bardzo serdecznie, pozytywnie zaskoczyła mnie ta gra, i Horizon Chase Turbo, na który patrzycie w tym momencie i to jest gra, która była na Epiku już dwukrotnie, jakiś rok temu z hakiem oraz w minione święta przez jedną dobę była do przygarnięcia, więc jeżeli nie załapaliście się wtedy, to polecam bardzo w tym momencie, bo jest to świetna ścigałka. Bardzo retro, bardzo klimatyczna. Wszystkie te tytuły są do złapania od minionego czwartku czwartego maja do najbliższego jedenastego maja i gdy będziecie je odbierali, będzie mi niezmiernie miło, jeżeli użyjecie mojego taga kreatora WizzuEpic, wspieracie mnie w ten sposób. Na dole w przypiętym komentarzu będziecie mieli linka do wiadomości na społeczności YouTube'owej, gdzie są linki do wszystkich tych tytułów. Niestety nie mogę na razie bezpośrednio wklejać linków do produkcji w komentarzu, bo się YouTube czepia. Ale od jedenastego do osiemnastego maja powinien na was czekać zestaw do Simsów czwóreczki Żyj odważnie, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam już plus minus w najbliższy piątek. Z czym się je Horizon Chase Turbo? Jest to gra, która wyszła piętnastego maja dwa tysiące osiemnastego roku. Producentem jest Aquiris i wydawcą również Aquiris jest. Z tego co wiem, Epic macza tam paluszki w trzymaniu Aquiris przy życiu finansowo, co oznacza, że ten tytuł się pojawia i ma jakieś boosty na Epiku znaczne. W internetach jest raczej pozytywnie odebrana, ostatnie recenzje są bardzo pozytywne, jest ich siedemdziesiąt jeden na Steamie akurat, a wszystkich recenzji ma prawie trzy i pół tysiąca i są przytłaczająco pozytywne i zgadzam się z tym, totalnie się z tym zgadzam. W kwestii D L C ten tytuł ma trzy, jest jeden za dwadzieścia jeden złotych, jeden za siedem złotych i jeden darmowy, który możecie w dowolnym momencie odebrać i przypisać do konta i często pojawiają się one na promocjach, więc jeżeli nie chcecie wydawać za dużo kasy, to polecałbym poczekać na promocję, ale są to przyjemne dodatki, w których całkiem sporo kontentu jest. Kim i z czym? Ścigamy się w retrogierce, o tym zaraz powiemy więcej. Jest cała masa samochodów inspirowana prawdziwymi autami, nie są to niestety auta na licencji, więc nie będą się już na pewno zachowywały tak jak ich prawdziwe odpowiedniki, ale są takie klasyczne auta jak, nie wiem, jakieś Dodge Vipery, P-, Porsche, Ferrari, Batmobil. Tak, Batmobil jest też do odblokowania, propsy dla tych, którzy go znajdą, więc jest tego bardzo dużo. Jeżeli chodzi o fabułę, to za twórcami emocjonująca wyścigówka arcade inspirowana fantastycznymi, urzekającymi prostotą klasykami wyścigowymi z lat dziewięćdziesiątych. Tutaj Lotus Match, bardzo Lotus Match, jeżeli graliście w tą serię, to nawet jest podobny sposób renderowania tła, tak żeby wydawało nam się, że jest pęd i naprawdę jest poczucie szybkości w tej grze. Przechodząc do grywalności, jest mega, jest bardzo arkadowa, jest bardzo retro, tylko że to jest takie retro, tak jakbyśmy mogli je zrealizować przy okazji dzisiejszej technologii. Działa to fantastycznie, mi się ten tytuł bardzo podoba, zachwalam go za każdym razem, jak jest za darmo do wzięcia. I widziałem, że były pytania o to, czy w tej grze jest multiplayer. Jest multiplayer, jest nawet split screen, Dwie osoby mogą grać na jednym ekranie, jest ciachnięty w pół, na górze jedna osoba, na dole druga osoba i się ścigacie, więc super sprawa. Jeżeli chodzi o sterowanie, ja latam na padziku, ta gra spokojnie jest do ogrania na klawiaturze, ale no powiedzmy sobie szczerze, tego typu gierki znacznie lepiej jest na padzie ruszać. Mimo to, jeżeli macie tylko możliwość grania na klawiarze, no to będzie prawdopodobnie bardzo, bardzo podobne do Lotusa Trójki, w którego grałem za dzieciaka. Zresztą Lotus Trójka to była bodajże pierwsza ścigałka, w którą miałem przyjemność zagrać, więc bardzo, jakbym położył łapy na klawiaturze, to prawdopodobnie bardzo podobnie by mi się grało jak w tamtych czasach, no ale jako że mogę latać na padziku, mm, jest, sterowanie jest naprawdę dopracowane. Jeżeli chodzi o strefę wideo, to jest śliczna, bardzo ładne retro nawiązania. Ta grafika wygląda na znacznie prostszą niż faktycznie jest. Jak się przyjrzycie, to jest ona dopieszczona i wiele elementów tam współgra, żeby tworzyć ten retro vibe, ale jednocześnie wyglądać bardzo dobrze, więc im dłużej gracie, tym bardziej w tej grafice można się zakochać. W samych superlatywach będę się wypowiadał. Jeżeli chodzi o strefę audio, jest zacna, tutaj nie ma się do czego przyczepić, też nawiązania do tych e, retro brzmień, jak przyspieszamy te wibrujące silniki buczące, tego typu akcje, troszkę to pachnie Sound Blasterem z mojej perspektywy, dźwiękami, które dało się wyciągnąć ze starych kompów, ale jest zrealizowane ponownie przy dzisiejszej technologii tak, jak można to zrobić, więc też bardzo na plus, za bardzo się przyczepić nie ma do czego. Jeżeli chodzi o bugi, nie pamiętam, czy jakieś były wcześniejszym razem, tym razem się na nic nie natknąłem, więc pograłem znowu z godzinkę tak o dla przyjemności, bo, bo znowu dali i znowu będę nagrywał odcinek, więc w ramach przypomnienia sobie pograłem troszeczkę i tak, jest, jest, jest ok, bugów nie stwierdzono. Jeżeli chodzi o plusy i minusy, gameplay przede wszystkim, gra jest naprawdę miodna, nie starzeje się, to jest jeden z tych tytułów. Jakby wam dzisiaj dali Lotusa trójkę, to wciąż z przyjemnością można by grać i tak samo tutaj dają wam to, lecicie, jedziecie, jest o tyle przyjemniej, że spokojnie działa na dzisiejszych kompach i jest bardzo miodne, jest bardzo miodne. Grafika, muzyka, wszystkie dźwięki, vibe tego, jeżeli lubicie retro gierki, no to też na plus, a na minus. Jeżeli nie lubicie retro gierek albo gustujecie w symulatorach, to to nie jest symulator, to jest arcade'owa ścigałka, do symulatora jej bardzo daleko, ona nie próbuje być symulatorem, to jest coś całkowicie innego. Jeżeli chodzi o wymagania, to nie są zbyt wysokie. System taki jak Windows siedem lub coś mocniejszego, procesor taki jak Intel Core dwa Duo z taktowaniem dwa gigaherców lub lepszy, dwa giga ramu, pięćset mega wolnej przestrzeni na dysku, zainstalowany DirectX dziewięć kropka zero C, a karta graficzna taka jak Intel H D Graphics cztery tysiące lub coś lepszego. W zalecanej konfiguracji nie jest wiele więcej. Procesor taki jak Intel Core i pięć z taktowaniem dwa i pół gigaherca, cztery giga ramu, wciąż pięćset mega wolnej przestrzeni na dysku, a karta graficzna taka jak GeForce osiem tysięcy lub lepsza. Jeżeli chodzi o wersje językowe, to dźwięk macie po angielsku, a napisy po angielsku, portugalskiej wersji na Brazylię, hiszpańskiej wersji na Hiszpanię i na Amerykę Łacińską również, duński, francuski, włoski, japoński, koreański, chiński uproszczony oraz tradycyjny i rosyjski, nie ma języka polskiego. Macie chwilę bez mojego monologu.
I reasumując, ta gierka jest świetna, była już parę razy, jeżeli ktoś jej nie złapał, to polecam kopnąć się, przygarnąć, bo naprawdę przyjemny tytuł do pogrania, szczególnie wieczorami, jak nie wiecie, w co się zanurzyć, albo nie chcecie gryźć czegoś cięższego, mocniejszego, bardziej angażującego, to jest idealny odstresowywacz. Życzę wam miłego dnia, dobrego dzwonka, świetnych darmówek do przygarnięcia, miłego do następnego i hej! Jeśli podoba ci się ta seria, to przy odbiorze bądź zakupie gry nie zapomnij wpisać taga kreatora WizzuEpic. Za długo wczoraj w to grałem, za długo wczoraj w to grałem.